Let's go to Radiator Springs. You're on, call her. Dzień dobry, ja chciałbym się zorientować w cenie biletu na mecz Ligi Mistrzów. Uh -oh. Tutaj jest z Warszawy, tak? Tak. A jaka pana interesuje trybuna? Żyleta. Żyleta? Z kartą czy bez? Halo, słucham? Z kartą czy bez? Bez, bo ja tu kibicem Lecha jestem. Co, pan jest? Yy, nic, w yy, ja bym chciał się dowiedzieć, cenę. 35 zł. 35, a na taką siedzącą? Jest na siedzącą. Słucham? Jak na siedzącą? No tam na... się nie siedzi, tam się stoi i kibicuje. Ale na siedzącą trybunę? No to nakrytą czy gdzieś tak? Yy, tak. No to od 60 do 80 zł. Uhuhu. Uh. Mm. A swoją drogą to. Legia to stara, kurwa, legia jebana jest. Słuchaj, szczelu za kurwa. Ja jestem kibicem Lecha i mnie tu nie wkurwiaj. Ty mnie nie wkurwiaj, paru mu pierdolona dęta, zdejmij tę warę z nosa Będziemy i się wydyłaj kurwa w zupę, felu pierdolony. Kurwy i śmiecie z poznania, nie wyjedziecie.